Ogień do swojego dowódcy, zgadza się? Jeśli nie masz nam nic więcej do powiedzenia, uznam to przesłuchanie za zakończone. Dałeś sobą pokierować. Winni są Rosjanie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z gry Battlefield 3.
To jest Salomon. Czy wy w ogóle słuchaliście, co mówiłem?
Mamy uwierzyć, że zagraża nam PLR, a za wszystkim stoi Salomon.
Tak.
Mamy uwierzyć, że puszczając rosyjskiego agenta wolno i strzelając do swojego dowódcy działałeś w najlepszym interesie kraju.
Misja Wielki Niszczyciel.
Nic z tego. Tych informacji nie da się potwierdzić.
Co szaleństwo.
Nikt nie jest w stanie potwierdzić istnienia trzeciej bomby.
Bank przestał istnieć. Al-Bashir jest martwy. Twój oddział tak samo. Dima pewnie nie żyje. Podobnie Kafarow. 80 tysięcy Francuzów prawdopodobnie też.
To wszystko twoi świadkowie, sierżancie.
Pewne jest tylko to, że strzelałeś do swojego dowódcy.
Prowadzić go.
Widziałeś, jak ten człowiek strzela do oficera, zgadza się?
Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, sierżancie. Czy to nie Dima cię wrobił? Najpierw namówił cię, żebyś strzelał do Kola, a potem wyjechał do Paryża i tam odpalił bombę. Czy to nie Dima?
To Salomon ma bombę.
Salomon to nasz człowiek. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. Wszystkie ważniejsze informacje pochodzą od niego.
Kurwa, jaja se robicie, to morderca, przecież widzieliście nagranie.
Niestety posiadanie tajnych agentów ma też swoje złe strony. Prawdziwa walka o dobro wymaga poświęceń.
Chyba się zgodzisz.
Jezu Chryste, bomba wciąż tam jest, Salomon tak samo. Nie możecie tak po prostu zignorować zagrożenia.
Może i racja, sierżancie. Może Salomon był zbyt blisko ognia, ale zapewniam was, wciąż kontrolujemy sytuację. Prawdziwym zagrożeniem nadal pozostają Rosjanie.
Tam.
Tak? Co to znaczy, że straciliście pociąg?
Ten zasraniec współpracuje z PLR.
Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira.
Wykorzystał, wszystkich wykorzystał.
80 tysięcy zabitych.
Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej.
Zabezpieczyliśmy bombę atomową.
Ale miejsce jest na kolejne dwie.
Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym sejfie?
Gdzie one się kurwa podziały?
14 dnia tego miesiąca.
Co mapy Paryża, Nowego Jorku?
Bomby przewoził transportem publicznym. Salomon
Mapa kolejowa w bankowym sejfie. Jaka godzina była na niej zapisana?
6:02. A co?
Dave, ufasz mi?
O tak.
Dobra. Rób to, co ja.
Okej, mamy to. <clears throat> Musiało boleć.
W mordę! No już, rusz się! Pociąg się zbliża! Musisz dostać się na ten pociąg! To twoja jedyna szansa!
No to wracamy do prologu. Idziemy. Wiemy, co robimy, nie? <clears throat> Spamujemy spację.
To jest dobre wejście. Smok. O.
Jesteś sam? Ha? Ktoś jest z tobą? Ha? Ha? Jesteś dobry żołnierz. Bardzo dobry. I co teraz, he? Ja nie boję się śmierci. A ty? He?
Co to jest? Jakiś karabinek. O, o.
Już! Ty zatrzymaj go!
Co jest? To.
Znajdźcie wyjście! Tam! Wyjście! Na górę! Zabić go! Nie może dotrzeć do bomby!
Oj, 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 coś lagi.
Nie pytaj, wskakuj! No chodź, bo nam uciekną!
Da.
W radiu gadają o uzbrojonych ludziach na Times Square. To pewnie PLA. Zapnij pasy.
Ach, to
Idzie tu! Idzie! Idzie!
Co? Co?
I tak nie wygra!
Cyk, cyk. Oj. Nie ten przycisk.
Idzie tu! Idzie! Idzie!
Co? Co?
I tak nie wygra!
Co ja zrobię na początku?
Sporo jest misja. Ciekawe, skąd ta cegła tutaj wracamy. Mamy to.
Promieniowanie jest jak życie. Zabija niespodziewanie. Może pożyję jakieś 30 lat. A może umrę już jutro. Spisałem tu moją opowieść. Opowieść o Paryżu. Opowieść o Kafarowie. I o amerykańskim żołnierzu, który wybrał najtrudniejszą z dróg. Nie wstydzę się swoich czynów. Udało się ocalić wiele istnień. Opłakuję tych, którzy zginęli. Wywiad z pewnością ma na ten temat inne zdanie. Dobra, dość. Jak mawiał mój przyjaciel Władimir Dima, umrzeć możesz tylko raz. Upewnij się, że było warto.
To koniec tej historii, moi drodzy. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę i nie przedłużam. Nie chcę napisywać za wam. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.